Siemanko, jak widać w dzisiejszym odcinku będziemy testować tego potwora. Jest to Surron Light BX z roku 2022. Kolorek dosyć ładny, no ale jak widać seryjny on nie jest. Seria jest dosyć nudna, więc nie ma co o serii gadać. Mamy tu tak, baterię Raptor E-Bike 60V 60 Ah, rozmiar stok bardzo ładnie wpasowana na seryjnej złączce. Torpa mamy, Torp TC500, bardzo fajny sterownik, bardzo modyfikalny, łatwy w użyciu dla każdego i malutki. To jest jego rozmiar. Naprawdę bardzo mały sterownik, ale to, co umie osiągnąć, to naprawdę spoko sprawa. Bardzo też mi się podoba to wgłębienie, takie jakby jego osłona. I tak, to tyle tak naprawdę z modów takich mocowych, że tak to powiem. Mamy tutaj też podwyższoną oczywiście kierownicę, ale to takie zbędne rzeczy i hamulce Magury MT5. Będziemy robić dzisiaj test zasięgu. Domyślacie się, że ten test zasięgu minie szybko, bo moc jest większa. I tak i nie, zależy jak kto jeździ. Będziemy tak średnio jeździć po 80 km, 90 na godzinę na 8 kW. Z tej baterii możemy maksymalnie wyssać 12 kW. Także to jest spoko sprawa. Z mojej baterii, którą widzieliście na poprzednim filmie, też serdecznie Was zapraszam do tego filmu, jeżeli nie oglądaliście. Z mojej możemy wyciągnąć aż 16 kW, co jest naprawdę potężną już mocą. Myślę, że te 12 jest naprawdę wystarczające, to jest taka moim zdaniem idealna moc. Fajne jest to, że w aplikacji sobie ustawiamy, bo tu mamy Eco Plus i Sport. Ustawiamy sobie na tych trybach, jaką mamy moc. Tutaj na Eco Plus jest ustawione 8 kW, a na Sporcie 12 kW. Tak więc, lub nawet 11, nie pamiętam. Coś ten deseń. W aplikacji naprawdę jest to bardzo łatwo do zmienienia. Bardzo łatwe do zmienienia. Także tak, to chyba tyle. Nie ma co się rozgadywać. Lecimy testować to cudeńko. Od razu powiem, bateria jest w tym przypadku w pełni naładowana. 66,3 V. Troszkę brakuje, ale wiecie co, ja odkąd wyjechałem, to już nabiłem kilometr. Także no. Także no co, nie ma co dużo gadać. Ja w sumie jadę załatwić kilka spraw, więc postanowiłem, że nagram ten film od razu. Także zapraszam do oglądania. Tak więc no, już jesteśmy. W sumie tutaj zawrócimy, bo no, jak widać ma moc. Zawrócimy sobie, bo tam nie ma gdzie zbytnio jechać. Jak widać ma trochę mocy, a to tylko 8 kW, chwila. <laughs> No, to jest właśnie to. Tutaj już trochę śladów po nas zostało. O kurde. Dobra. Trzeba naprawdę uważać, bo on idzie ostro na koło. No ja się nawet trochę boję. Skręcimy sobie tutaj. Tu nie mamy kierunków w tym Surronie niestety, bo jest to wersja seryjna X. Oj, no seryjna. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Nie ma tu wiązki do kierunkowskazów ani takich rzeczy homologacyjnych. No ale da się bez tego żyć. Mamy ręce. Dobra, napisałem teraz do ziomeczka, bo muszę coś ogarnąć. Mamy już zrobione 5 km i mamy 95%. Także git. No i teraz w sumie sobie będę do niego jechał. Jak już się przejeżdżę trochę, to do was wrócę. A więc dobra. Załatwiłem już to, co miałem. Ogarnąłem sobie przewód do Magur, bo no jednak dosyć krótki mamy ten z przodu. Przejechane mamy 18,4 km. Baterii mamy 84%, także no naprawdę pomimo tej mocy no nie schodzi to jakoś bardzo szybko. Także no, ja lecę dalej testować ten zasięg.
Maneta, znika w moment. Prędkość taka, że hamuje spadochronem. Stawiam moto na koło późną nocą. Rejestracji nie ma, no bo po co? Zgłoszony był niebieski, a przeleciało złoto. Bo złoto to jest prestiż, na nim niebieskie logo.
Ubrałem się od razu bardziej, bo już jest troszkę zimniej. No i tak, moje wrażenia są naprawdę fajne. Na tym torpie bardzo fajnie się jeździ. Te 12 kW jest naprawdę bardzo fajną mocą. Power Wheelie idzie wręcz prześwietnie. Jest to dwa razy większa moc niż stokowego Surrona, więc wiadomo, że będzie to szło lepiej. Ten torp bierze, jakby jest mniej prądożerny niż seryjny sterownik Surrona. Tak więc zasięgi będą tutaj dosyć podobne, lecz tu będzie na pewno mniejszy z tego powodu, jako iż no mamy to tą większą moc i ja jej używam. Nie będę się oszukiwał. Mamy teraz 48% i 43 km. Jak na ten sterownik, taką moc, ten zasięg jest naprawdę świetny. Wiadomo, jeszcze nie dobiega końca ten test, bo mamy te 48%. Teraz sobie jeszcze trochę pojeżdżę. Patrzcie teraz.
Jak widać, zarąbiście to idzie. Nie ma co się oszukiwać. Niestety mamy tu słabą lampę. Seryjna surronowska to jest tragedia moim zdaniem. I ta homologowana, i ta niehomologowana, czyli ta. No obydwie świecą tak samo, czyli praktycznie wcale. Ja w swoim Surronie mam taką z długimi światłami. Jest to moim zdaniem jedna z lepszych lamp. Oczywiście w tej kwocie, 50 zł około. No ale no niestety jakoś musimy z tą lampą przeżyć. Ważne, że cokolwiek widać. No i będziemy się kierować. Kurde, co tu się dzieje? Będziemy się kierować na takie dłuższe drogi, gdzie nie ma zbytnio ruchu, no bo jak widać, widać co się dzieje. Kurde, ładny ten Cooper. Te lampy ma takie, kurde. O matko jedyna. No i dobra, już jesteśmy. Przejechane mamy 49 km. Dobra. A baterii mamy 43%. Także bardzo fajnie. Co też chciałem wspomnieć, bo na poprzednim filmie chyba nie wspominałem o tym, to że baterie od Raptor E-Bike mają swój własny inteligentny BMS. Nie będę tutaj się rozczulał nad tym, na czym polega inteligentny BMS, ale inteligentny BMS w skrócie to jest to, że możemy się po prostu z nim połączyć poprzez aplikację i ma wiele takich inteligentnych różnych funkcji, ale nie ma co się nad tym też zbytnio, myślę, rozczulać. Dobra. Mamy do niej aplikację o nazwie Ant BMS. Ant BMS-y są jednymi z lepszych BMS-ów na rynku w tej chwili. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani takim zestawem od Raptora, ewentualnie samą baterią lub samym sterownikiem lub jakimkolwiek innym produktem do swojego Surrona, to zapraszam Was na stronę Raptor E-Bike oraz z tym oto kodem macie minus 5% zniżki na jakiekolwiek produkty do Surrona na stronie Raptor E-Bike. Moim zdaniem jest to wszystko bardzo warte. Z tego powodu, że możemy sobie zrobić naprawdę bardzo fajną i potężną moim zdaniem zabawkę. Wygląda to z niektórych stron jak rower, z niektórych jak motocykl, a moc ma po prostu niesamowitą.
Sorki. No i dobra, mamy 73 km oraz 10%. No już bardzo mało. Ja się już powoli zbieram do domu. No i na miejscu, jak już dotrę, dogram wam, ile dokładnie zrobiliśmy kilometrów. No i ogólnie to by było na tyle. Przepraszam was bardzo, że nie zakończyłem tego filmu tamtego dnia. Niestety, ale bardzo śpieszyłem się do domu, no miałem ważną sprawę do załatwienia. Ale myślę, że nic nie szkodzi. Zrobiliśmy dokładnie 80 km. Myślę, że jak na 12 kW praktycznie ciągłe, które używaliśmy, na baterii 60 Ah to jest naprawdę bardzo fajny wynik. Oczywiście, jeżeli byśmy jeździli spokojniej, ten zasięg by się nam zwiększył. Ale na takie szaleństwo myślę 80 km wystarczy w teren oczywiście, bo ja więcej jeździłem tak po ulicy do miasta. Także to by było raczej na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli chcecie, to wpadnijcie na test tej baterii 65 Ah oraz seryjny sterownik. Za niedługo tu wleci Torp, tak więc ten test na tym Surronie będzie. Raczej z innym torpem, ale to się dowiemy, ponieważ są lekkie problemy z dostępnością TC500. Ale jakoś damy radę. Także na spokojnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że z tym kodem na tej stronie macie oczywiście taniej. Także to tyle. Zapraszam Was do następnych filmów i to tyle. Siemaneczko.